Where the hell are you, Alex?
A little busy, Harry. Got some heat, but it's nothing I can't handle.
Shut it down, kid. You're racing tonight.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym premierowym odcinku z finalnej wersji The Crew. W końcu spotykamy się w otwartym świecie Stanów Zjednoczonych i będziemy mogli się ścigać naszymi drużynami. W końcu się doczekałem, w końcu mam pełną wersję. No i w końcu możemy zagrać tak, jak się należy. Beta mnie zaskoczyła, byłem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony wersją beta tej gry. Mam nadzieję, że finalna wersja jeszcze mnie czymś zaskoczy i że będzie to naprawdę porządny kawał rozrywki, bo jednak mam dosyć dużo oczekiwania po tej grze, po becie właśnie i mam nadzieję, że ta gra mi tego dostarczy. Zaczynamy tak samo, ścigając się w dobrym stylu. Goni nas policja, mamy pierwszy pościg i chyba to nie będzie trudna ucieczka, już tam widzę metę i prawdopodobnie wtedy ten pościg się zakończy. No ale gra zaczyna się fajnie, naprawdę bardzo ciekawie i ja lubię pościgi, lubię szarżować z policją, więc to będzie naprawdę bardzo przyjemny dodatkowy aspekt, z którego na pewno skorzystam. No i pierwsza misja ukończona. Na jaki poziom? Na złoto, fajnie. Będę musiał się starać zdobywać tutaj złoto, bo już w becie miałem z tym problem, ale mam nadzieję, że przyjdzie to w miarę łatwo i w miarę przyjemnie.
Harry, I'm clean, and I'm on my way.
About time, Alex. I've got you a race-ready ride stashed in a barn nearby.
Where?
Where? You haven't updated your 510 net in a while, have you?
No i tak właśnie zaczynamy powoli naszą przygodę.
Radar on your mini-map? It should be showing the direction of the nearest data station.
Już zaczynamy, już się zbliżamy.
The closer you are, the greener it gets.
To nie będzie nasz pierwszy samochód, a szkoda. Raptor, fajny samochód, ale na offroad. Ja wolę bardziej sportowe auta, ale tej duże też trzeba doceniać. Możemy przejeżdżać przez takie rzeczy bez najmniejszego problemu. No ale musimy zobaczyć, co będzie się działo dalej i co tak naprawdę nas czeka.
Harry, I'm here. What now?
We need you at this race real soon, Alex, so let's get your map up to date.
Oh, more computer crap, right?
That's right. Let's get you synced to the 510 net.
We found backdoors into these data stations all across the country, so we load our own info onto their servers. You can find everything on here, man. Race events, places of interest, you name it. And it's all encrypted and secure. I marked the barn on there, you see it?
Yeah.
Set a waypoint and get over there. We need you back in Detroit ASAP.
No i tak jak mówiłem, zaczynamy naszą przygodę. Pierwsza tak naprawdę misja fabularna zaczyna nam się tutaj już dziać powoli. O, szkoda, że mnie wyrespiło trochę w drugą stronę.
Better hustle on, Alex. You ain't got time to screw around.
No ale to nie jest największy problem. Można to jakoś przetrwać, co nie? Można. Jestem naprawdę bardzo ciekawy fabuły tej gry, bo beta mnie pod tym względem zaskoczyła i nie mogłem się doczekać więcej. No ale to jest takie wprowadzenie, więc mało będę się odzywał.
Hey, Harry, I'm here.
We happy?
Oh, we happy.
Damn right. I put a lot of money under the hood, so you should have more than enough muscle to burn tonight's crowd. Speaking of which, you need to get here soon, Alex. Your brother's spooked about something.
It's not like Dayton. I'm on my way.
No i drugi samochód, który otrzymujemy.
Need it in Detroit, Alex. Set a waypoint and get over here.
Znaczy nie otrzymujemy go na własność, tylko możemy się nim przejechać
And put your game face on. This race is gonna be intense, man. You should see this crowd.
I can handle it.
i nawet nie wiem, co to jest za samochód.
No doubt. Just don't forget your brother needs to see you after. Sounds serious.
Trochę podobny do Chevroleta, ale mogę się mylić.
Don't worry, old man. I'm not gonna forget.
Nie będę zgadywał, bo naprawdę nie wiem, nie znam tego samochodu, nie jestem pewny, nie będę zgadywał. Możecie napisać w komentarzach, bo ja naprawdę nie wiem, co to jest za auto. Ale to, co jest największą zaletą tej gry, to ta ogromna mapa. Mamy do dyspozycji całe Stany Zjednoczone i pytanie, czy uda nam się to wszystko zjeździć. Mam nadzieję, że tak, że gra nam da taką możliwość i że samo spowoduje to, że zwiedzimy naprawdę bardzo dużo tej mapy. Czy ja mogę coś zrobić? Mogę. Już tak się zagubiłem, bo nic nie mogłem zobaczyć. Musimy się dostać tutaj. Witamy w Detroit. Zobaczymy, czy uda nam się tam dojechać w miarę dobrym czasie. Gram na ustawieniach ultra. Nie wiem, jeżeli kogoś to interesuje, to tak. To właśnie gram na ustawieniach ultra. Wziąłem sobie, ustawiłem limit na 30 FPS-ów, a nie na 60, ponieważ gra wtedy trochę skacze i nie za dobrze się to nagrywa. A tak to mam stałe 30 FPS-ów i jest spoko. A dlaczego akurat tak? Ponieważ tak mi się dobrze nagrywa.
Jestem trochę maniakiem FPS-ów, ale nie aż tak bardzo. I nie za bardzo mi to przeszkadza, że będę miał tam 30 czy 60 FPS-ów. Nie jest to dla mnie jakaś aż bardzo duża różnica. Ważne, żebym... Wolę mieć ładniejszą troszeczkę grafikę niż FPS-ów, a w 30 stałych też się dobrze gra. A myślę, że i będzie się przyjemnie oglądało. Te zadania, które tutaj właśnie widzicie, które robię sobie tak po drodze, są moim zdaniem w miarę ciekawe, chociaż czasami potrafią uprzykrzyć nam życie z jednego bardzo prostego powodu. A z jakiego? To, że czasami odpalają się bez naszej tak jakby interwencji. Musimy oczywiście przez nie przejechać, ale jeżeli gdzieś jedziemy, no to jednak troszeczkę nam to utrudnia jakąś dobrą jazdę. No i model jazdy.
Alex, where are you, man? These hopefuls think the local boy ain't gonna show.
Relax, I'll be there.
No zaraz będę, zaraz będę, to nie jest taka mała droga, żeby tam tak szybko dojechać. Jestem ciekawy, jakie samochody dostaniemy na sam początek. Mam nadzieję, że nie takie jak w becie, bo to by było troszeczkę kiepskie, przynajmniej moim zdaniem. Widzę, że chyba muszę mieć jakieś dodatkowe ustawienia włączone, bo samochód sam mi trochę skręca, czuję. Może to ja mam jakieś takie przeczucie dziwne. Nie wiem, będę musiał pokombinować trochę w tych ustawieniach, ponieważ zastanawiam się, jak to jest, jak ta gra działa. Chyba tutaj mieliśmy dojechać. Nie wiem, czy pamiętacie. Pierwsze tak naprawdę filmy z serii Szybkich i Wściekłych, czy NFS Underground. Wiecie, że ta gra przypomina mi te stare czasy, kiedy były nielegalne wyścigi i kiedy to naprawdę miało sens.
To jest takie moje pierwsze wrażenie. I moim zdaniem jest to świetne wrażenie, bo bardzo mi tego brakowało. A wiecie, skąd to się wzięło? Wzięło się stąd, że te samochody wyglądają na takie podrasowane i że mamy te wyścigi właśnie w takiej otoczce nielegalności. To może być ciekawe, no sami przyznajcie. Jeżeli mamy nielegalne wyścigi, to zawsze jednak to jest trochę bardziej interesujące od takich wyścigów na torach. Rozumiem, że każdy lubi różne dziedziny wyścigów i ja się z tym zgadzam, ponieważ lubię i takie, i takie wyścigi. Jako fan motoryzacji i wszędzie tam, gdzie są samochody, to ja jestem na pierwszym miejscu. Ale te nielegalne wyścigi mają w sobie coś więcej. Jakoś chce się przy nich zostawać. Jakoś mają więcej adrenaliny, przynajmniej dla mnie. I chyba to jest coś, co polubię w tej grze. A mam nadzieję, że ich nie zabraknie. Tak samo podobał mi się Undercover, pomimo że dużo osób na niego troszeczkę narzekało. Ale ja lubię, kiedy jest akcja, kiedy jest wątek policyjny i kiedy coś się dzieje. Ja naprawdę lubię wyścigówki z akcją, a myślę, że mogę tego się spodziewać po The Crew.
Hey, bro. I need a ride.
I got you. Everything all right?
Fine. Let's go. Ambassador Brew.
No i tak, ta jedna z dobrych rzeczy The Crew to są te
Picked up some heat tonight.
Yeah, I did.
renderowane cutscenki.
And I lost them. It was fun.
Jedno z wielu rzeczy, które mi się podoba.
Maybe wrong's going to be on the wrong side.
One naprawdę wyglądają nieziemsko.
Don't mess with cops on race night, because the more he gets around, the less business we can do.
Uła! <laughs> Trochę się rozbiłem. Nawet nie trochę. Nigdy się tutaj nie rozbijałem, ale musi być ten pierwszy raz.
Shit like this is why you haven't got your 510 in.
Come on, Layton, I'm the best driver in the whole damn state.
No, jest to fajnie zrobione.
This isn't about that, Alex. I founded the 510s.
A dlaczego to mi się tak bardzo podoba?
I'm the V8. My own brother is breaking the rule.
Ponieważ
How do you think that looks? No wonder I've got guys breaking rank left and right.
wygląda to nieziemsko. To po pierwsze, a po drugie opowiada to fajną historię. Mam nadzieję, że ta historia się rozwinie, ponieważ to, co widzieliśmy w becie,
So, what are we doing? Some guy named Shiv. V4, I think.
troszeczkę to opowiadało, miałem taki niedosyt,
Ask him a few questions about money laundering.
So why my V8?
chciałem już w tą grę zagrać i mam nadzieję, że ta
Why not one of your 510s?
You're an asshole.
fabuła nie straci na swojej jakości, bo początek był naprawdę trochę, trochę fajny.
You can drive. If I've got to put Shiv back in line, I want the best driver I've got to guard him on the road.
No, nawet powiedziałbym, że bardzo fajny, ale każdy lubi jakieś inne różne rzeczy i
I was giving you a chance to take this stuff serious.
I każdy musi to ocenić w swoim zakresie, to co lubi i to jak powinno być. Jaki zdobędziemy medal? Złoto, srebro, brąz? Chyba srebro. A może złoto? Mamy nowy poziom, więc może jest złoto. Tak, może mi się wydaje? Oby. A, jest złoto. To jest też co lubię. Jakieś wynagrodzenia za naszą jazdę i... No i zobaczymy, co będziemy mieli dalej, bo czekam z wielką niecierpliwością, jak ta akcja potoczy się dalej.
This is the guy. Stay low.
Dayton? No, no, no. Shit. Oh, shit.
FBI, hands where I can see them.
My brother needs help. He's... What the hell are you doing, man? Help him! He's bleeding out!
Got a gun.
Well, that ain't mine.
This one's dead.
No!